I na koniec faktów cała prawda o Izerach. Zero ich wciąż na polskich drogach. Co więcej, po kilku latach przymiarek i kilkuset milionach wydanych z budżetu wracamy do punktu wyjścia. Prototyp trafił do kosza. Do gry wchodzi włoska Pininfarina, ta od Ferrari. Fabryki wciąż nie ma, ambitne plany wciąż są. Maciej Mazur.
Na pewno nie można powiedzieć, że z polskim autem elektrycznym jesteśmy w lesie, bo lasu już nie ma. Teren czysty, można budować fabrykę samochodów.
Pierwsza łopata wbita będzie w Jaworznie na początku dwudziestego czwartego roku, a w dwudziestym szóstym roku pierwsze Izery trafią do klientów.
I będzie na reklamie. Nie, na pewno nie będzie tak jak na reklamie. Ta słynna para biało-czerwonych hatchbacków to już przeszłość. Izera nie będzie tak wyglądała. Proszę się nie przyzwyczajać.
Pokazaliśmy ten prototyp jakiś czas temu i od tego czasu design się starzeje. W związku z tym my też musimy śledzić trendy i musimy unowocześnić ten design.
Nowy projekt przygotowuje Pininfarina, najwyższa półka.
Izera will be
Izera będzie wspaniałym samochodem, bardzo atrakcyjnym.
very attractive.
Pininfarina to choćby słynne Ferrari Testarossa, ale jeżeli chodzi o nieco bardziej popularne wozy, to wśród ostatnich projektów jest na przykład wietnamski odpowiednik Izery, rodzina samochodów VinFast. Możemy się chyba spodziewać czegoś w miarę podobnego.
Historia Pininfariny to jest tak naprawdę historia motoryzacji. Jak dziś spojrzysz na te najpiękniejsze samochody, najbardziej ikoniczne, najbardziej wyjątkowe, to w dużej mierze jest to właśnie Pininfarina.
A stać nas? Oczywiście. Dotychczas w obiegu funkcjonowała suma pięciuset milionów złotych na Izerę, ale to tylko na początek.
Projekt będzie kosztował sześć miliardów. To są wszystkie środki, które są potrzebne, żeby przeprowadzić cały proces.
sześć miliardów, trzy lata do premiery rynkowej samochodu. Co może pójść źle?
Już dwa razy Electromobility Poland zaczynało od projektowania samochodów i już dwa razy się na tym wywaliło. To znaczy urwano to wszystko. Zakończono, uznano, że, że nie.
Rzeczywiście, najpierw był narodowy konkurs na nadwozie, potem profesjonalni projektanci nakreślili to, a teraz Izerą zajmą się najlepsi ludzie z branży. I jeszcze jedno, pierwsza Izera miała być tanim hatchbackiem, to też nieaktualne.
Na pierwszy model wybieramy S U V-a, ale oczywiście będzie również hatchback, będzie również wersja kombi.
Polski samochód włoskiego projektu mocno stanie na chińskiej płycie.
In our car.
Nasze samochody są znane z tego, że trwają wiecznie. Tak będzie również w przypadku Izery.
Świetnie się składa, bo na wymarzony polski samochód też już czekamy całą wieczność.